Witajcie, idziemy znowu do lasu, narobić trochę hałasu. No, ja idę na bushcraft, a kolega idzie na survival. No, mamy mniej więcej to samo na plecach. Pogoda piękna, ma być piękna, słoneczna noc, bez opadów, bez śniegu, bez deszczu.
Plus dziesięć w nocy.
Plus dziesięć w nocy, będzie fajnie. Będziemy jeść, pić, bawić się i walczyć o życie z nożem w ręku. Chcecie obejrzeć więcej, to nie wyłączajcie odbiorników. Zostańcie dalej z nami, dajcie łapkę w górę, łapkę w dół, napiszcie jakiś komentarz, niekoniecznie pozytywny. No i nie zapomnijcie o postawieniu wirtualnej kawy dla nas. Tam będzie link pod spodem, będziecie mogli kawkę postawić. Chętnie ją wypijemy. To na razie, widzimy się później. Jesteśmy na miejscu w takich oto okolicach. Będziemy sobie dzisiaj spożywać różne posiłki, marznąć w nocy, walczyć o przetrwanie. Jest woda, będzie co pić. Proszę bardzo. Na chwilę się gdzieś tu ulokujemy, rozłożymy majdan i będziemy leniuchować. Zobaczcie, jak tu pięknie, rzeczka fajna, kurna, tylko kajaczek i pływać. Chodzimy, robimy takie rozpoznanie dookoła. Co tu fajnego można znaleźć. Gdzie fajnie się rozłożyć, żeby było przyjemnie spędzić czas. Posłuchajcie, jak ta woda płynie. Starczy słuchania, jak chcecie posłuchać, to wyjść do lasu nad rzekę. Proszę bardzo, znaleźliśmy miejscówkę. Rozłożyliśmy sobie tarpa, dwie takie matki fajne. Od Chińczyka za parę złotych. Przetestujemy, czy to warte. Myślę, że tak. Taki widoczek mamy z boku. I będziemy się brać za kawkę. Jakiś pączek na początek. A potem będziemy leżeć i wypoczywać. I relaksować w takich pięknych terenach.
Zobaczcie, jaka piękna ambonka myśliwska. I nie uwierzycie mi, że w lesie można spotkać mima. Zobaczcie, mim. Chłop kurwa w leginsach zapierdziela między drzewami. Prawdziwy sportowiec, tylko mu kijków do working knocking brakuje. Proszę bardzo, wlazł na górę. A ja wlazłem teraz w jakąś dziurę. Bardzo, to już nasza kuchnia odpalona. Tam widać na grillu piecze się wół. Tutaj szykują okrągły stół. A tak poważnie, tu będą zapiekaneczki z masełkiem czosnkowym, yy, z tym mozzarelką, z tą kulką. Jak wypijecie mozzarellę, to my ją postanowili pokroić. Dołożymy pomidorka, masełko czosnkowe, takie dwie bagiety i tu będzie szaszłyczek. Proszę bardzo, już się tam powoli piecze. E, jeszcze są przewidziane jeszcze raz burgery, bo już jedne my zjedli, ale jeszcze sobie raz zrobimy. Coś jeszcze będziemy jeść dzisiaj? Chyba będzie wszystko. Proszę bardzo. Powoli już zmierzcha. Robi się ciemniej, ciszej. Robactwo zaczyna dokuczać, komary zaczynają żreć. My też będziemy za niedługo żreć, ale nie komary, tylko tak mówię, bagieteczki, trzeba zapiekaneczki i szaszłyczki. A tu nasz mim w leginsach. No i mamy rano, koniec naszego wspaniałego biwaku. Pobiesiadowaliśmy trochę, wypoczęliśmy, zrelaksowaliśmy się w pięknych terenach, nad rzeką, w lesie. Zjedliśmy dobre hamburgery, dobrą zapiekankę, szaszłyki. Tak mówię, relaks, odpoczynek przede wszystkim był. Wyspaliśmy się komfortowo, powiem wam, na tych matach od Chińczyka bardzo wygodnie się śpi. Polecam, nie, nie ma to dużych pieniędzy, żeby wydać, ale warte. Było ciepło, chociaż no, w nocy dziesięć stopni, ale komfortowo w śpiworach ciepło. Ja już miałem śpiwór letni, też oczywiście kupiony u Chińczyka za czterdzieści pięć złotych. Matka kupiona za osiemdziesiąt złotych od Chińczyka, pod spód kalimata jeszcze. Nad głową mieliśmy rozbity tarp. Noc była komfortowa i wygodna. I ciepła.
No co to jeszcze więcej będę mówił? No będziecie chcieli zobaczyć więcej, co miałem na tym dzisiejszym, wczorajszym biwaku, to zrobię taki krótki odcinek już niedługo z całego sprzętu, który miałem ze sobą. Omówimy go troszkę. No a na dzisiaj co? Będę się z wami żegnał. Liczę na jakieś łapki w górę. Nie obrażę się nawet, jak będą łapki w dół. Jakiś komentarz, niekoniecznie musi być pozytywny. Fajnie, że się w ogóle pojawi. No i jeśli masz ochotę, no to zachęcam do postawienia mi kawy, wirtualnej kawy. Link będzie pod spodem, tam w opisie tego materiału. Ta wirtualna kawka pozwoli mi na rozwijanie tego kanału lepiej, kręcenie nowych odcinków, lepsze odcinki przede wszystkim, żeby były ciekawsze, w ciekawszych miejscach, nie tylko w mojej okolicy, ale też chciałbym troszeczkę po naszym pięknym kraju pojeździć. No i nie tylko sam, ale również z dzieciakami, bo chcę ich zarazić też takim właśnie bushcraftem, survivalem. Dobra, nie będę tu więcej gadał, żegnam się z wami. No i dawajcie łapy w górę, komentarz i nie zapomnijcie o kawie. Cześć i widzimy się wkrótce.